Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba, Jakub ojcem Judy i jego braci. Juda zaś był ojcem Faresa i Zary, których matką była Tamar. Fares był ojcem Ezroma, Ezrom ojcem Arama, Aram ojcem Aminadaba, Aminadab ojcem Naassona, Naasson ojcem Salmona, Salmon ojcem Booza, a matką była Rahab. Booz był ojcem Obeda, a matką była Rut. Obed był ojcem Jessego, a Jesse ojcem króla Dawida. Dawid był ojcem Salomona, a matką była dawna żona Uriasza. Salomon był ojcem Roboama, Roboam ojcem Abiasza, Abiasz ojcem Asy, Asa ojcem Jozafata, Jozafat ojcem Jorama, Joram ojcem Ozjasza, Ozjasz ojcem Joatama, Joatam ojcem Achaza, Achaz ojcem Ezechiasza, Ezechiasz ojcem Manassesa, Manasses ojcem Amosa, Amos ojcem Jozjasza, Jozjasz ojcem Jechoniasza i jego braci w czasie przesiedlenia babilońskiego. Po przesiedleniu babilońskim Jechoniasz był ojcem Salatiela, Salatiel ojcem Zorobabela, Zorobabel ojcem Abiuda, Abiud ojcem Eliakima, Eliakim ojcem Azora, Azor ojcem Sadoka, Sadok ojcem Achima, Achim ojcem Eliuda, Eliud ojcem Eleazara, Eleazar ojcem Mattana, Mattan ojcem Jakuba, Jakub ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus zwany Chrystusem. Tak więc od Abrahama do Dawida jest w sumie czternaście pokoleń, od Dawida do przesiedlenia babilońskiego czternaście pokoleń, od przesiedlenia babilońskiego do Chrystusa czternaście pokoleń. Przepiękna Ewangelia, którą Pan nam daje w ten trzeci dzień rekolekcji. Ewangelia, która jest trochę jak kalendarz adwentowy, taki, który dzieciom kupujemy, że się otwiera okienka i, i w nich są czekoladki. Ta Ewangelia jest jak kalendarz adwentowy pełen niespodzianek, tylko że niewiele z nich jest słodkimi niespodziankami. Pierwsze okienko Abraham, ojciec naszej wiary, ten, który uwierzył Bogu, który poszedł za Słowem Bożym w ciemno, ale przecież który także miał taki moment w życiu, że nie mogąc się doczekać spełnienia Bożych obietnic, spróbował sobie to, co Bóg mu obiecywał, zorganizować samemu. I dużo nieszczęść z tego było. Niewolnica jego żony Hagar i syn, którego z nią miał Abraham, Izmael, mało nie przypłacili tego życiem.
Potem drugie okienko Izaak, trzecie okienko Jakub i czwarte okienko Juda. Słyszymy dzisiaj w pierwszym czytaniu, jak Jakub błogosławi swoich synów i słyszymy to błogosławieństwo zawierające znów zapowiedź mesjańską, proroctwo o nadchodzącym Mesjaszu, którego to błogosławieństwa Jakub udziela właśnie Judzie. Kto tu kogo błogosławi? Błogosławi oszust, człowiek, który okradł własnego brata, przy okazji oszukując ślepego ojca. Błogosławi człowieka, który własnego brata sprzedał. Swoją drogą Juda to pierwsza postać w tym rodowodzie Jezusa, przy której wymieniona jest także matka dzieci, jego synów Faresa i Zeracha, a matką była Tamar. Problem polega na tym, że Tamar jednocześnie była synową Judy. Dość dramatyczna historia. Kiedy Tamar, chcąc uczynić zadość obowiązkom wobec zmarłego męża, tak jak je rozumiała, ale też zawalczyć jakoś o, o swoje miejsce w rodzinie, zdecydowała się uwieść swojego teścia. Też mało nie przypłaciła tego życiem. Kolejna kobieta, która będzie wymieniona w tym rodowodzie, to Rahab, żona Salmona, matka Booza, praprababka króla Dawida. Rahab zawodowo trudniła się prostytucją w Jerychu, ale przyjęła wysłańców Jozuego, którzy zwiedzali kraj, który mieli zdobyć, którzy zbierali o nim informacje, przechowała ich, ukryła. Swoją drogą to taka postać, którą bardzo kochali ojcowie Kościoła. Ta Rahab. Widzieli w niej figurę Kościoła. Mój patron od bierzmowania, święty Ambroży, właśnie komentując tę historię Rahab, pisał o Kościele, że Kościół to jest casta meretrix, czysta nierządnica. Czysta, bo tę czystość dostaje od Chrystusa. Dlaczego nierządnica? Bo chce przygarnąć wszystkich. Ojcowie Kościoła bardzo kochali tę postać, Rahab. Zaraz potem w tym rodowodzie Jezusowym kolejna kobieta, która się pojawia, to Rut. Akurat bardzo porządna postać, tyle że Moabitka. Wczoraj słyszeliśmy, jakie nastawienie Moabici mieli do Izraela. Izrael to sobie zapamiętał. Spośród wszystkich otaczających Izraela narodów Moabici byli najbardziej przez Izraelitów znienawidzeni. A Rut Moabitka decyduje się wrócić do Izraela ze swoją teściową Żydówką, bo nie chce jej zostawić. Doskonale wiedząc, że będzie tam niechcianą i niemile widzianą imigrantką.
A potem pojawi się jeszcze jedna kobieta w tym rodowodzie. Tak idę tych śladem, śladem tych kobiet, bo one się wyróżniają. A to nie tak, że tam mężczyźni w tym rodowodzie są wszyscy cudowni i wspaniali. Ostatnia kobieta w tym rodowodzie przed Maryją, która się pojawia, to Mateusz nawet nie zapisuje jej imienia. Pisze tylko dawna żona Uriasza, ta, którą uwiódł Dawid i aby ukryć swój grzech, zamordował jej męża w wyjątkowo podły sposób. Wszystko mamy w tym rodowodzie. Cudzołóstwa, oszustwa, wyłudzenia, morderstwa, nadużycia władzy we wszelaki sposób, chore ambicje, zazdrość, nienawiść. Wszystko tu jest. W rodzinnej historii Boga. Bo to jest rodzinna historia Boga. A my dzisiaj dużo więcej niż ewangelista Mateusz wiemy o tym, jak wielki wpływ na nas ma historia naszej rodziny, naszych przodków i na naszą genetykę, i na nasze zdrowie, ale, ale też na naszą psychikę. Że różne traumy przenoszą się z pokolenia na pokolenie. To jest rodzinna historia Boga. Jezus się rodzi w takiej rodzinie. To są Jego przodkowie. Jego genetyczne i duchowe dziedzictwo. Bóg wchodzi w historię grzechu i jego konsekwencji. Bóg wchodzi w historię mojego grzechu i jego konsekwencji. Bóg nie ustawia swojej relacji ze mną w taki sposób, że jak ja doskoczę do pewnego poziomu, doczyszczę się do jakiegoś ogólnie przyzwoitego stanu, to Bóg będzie wtedy ze mną rozmawiał. To będzie miał mi coś do dania, to będzie działał na moją korzyść. Bóg, Bóg, Bóg przychodzi do mnie w samym środku mojego zmagania z konsekwencjami moich grzechów. Bóg do mnie przychodzi w samym środku mojej niemożności wybrnięcia, wyrwania się z jakiegoś grzechu. Bóg przychodzi do mnie nie dlatego, że na to zasłużyłem już w odpowiednim stopniu, ale dlatego, że tego tak strasznie, strasznie potrzebuję. Bóg nie rezygnuje z tej historii, tak jak ją tu opisał dla nas Mateusz w tym rodowodzie. Człowiek raz po raz sprzeniewierza się i Bogu, i moralności, i samemu sobie. Człowiek raz po raz przekonany zazwyczaj, że dobrze wybiera, że realizuje jakieś dobro, robi rzeczy straszne. Wyrządza krzywdę sobie i tym, których kocha. A Bóg nie przekreśla tej historii. A Bóg nie mówi, dobra, znajdę sobie jakąś inną rodzinę, znajdę sobie kogoś innego. Nie, Bóg raz po raz przychodzi i bierze na siebie razem z człowiekiem konsekwencje jego grzechów i złych wyborów i dalej prowadzi tę historię. I tak ona jest poplątana, tak ona jest nieoczywista w wielu miejscach, bolesna.
Ale Bóg z niej nie rezygnuje. I to samo robi z historią mojego życia. Nie ma takiego momentu, w którym by mnie przekreślił. Nie ma takiego grzechu, po którym Bóg by powiedział, nie, to z tobą już kończę. Przychodzi i z największego, przepraszam, szamba wyprowadza mnie dalej, pokazuje mi, że zobacz, jest ścieżka, która prowadzi dalej. Tak, być może z powodu twojego grzechu będzie trudniej. Coś zrujnowałeś, coś zawaliłeś. Coś być może jest już nie do odzyskania, ale jest droga, która prowadzi dalej. Jest dobro, które jest jeszcze możliwe. To jest tajemnica każdej naszej spowiedzi. Bo to jest tak wiele, że ja potrafię uznać swój grzech, zobaczyć go, powiedzieć sobie, że zło było złem i że jest moją winą. I to jest tak niesłychanie wiele, że dostaję od Ducha Świętego siłę i odwagę nie tylko, żeby tak w siebie zajrzeć, ale też, żeby przyjść do spowiedzi, wyznać ten grzech. To jest tak nieskończenie wiele, że Chrystus mi ten grzech odpuszcza, jaki by nie był. I że robi to tyle razy, ile razy trzeba. Ale najważniejsze pytanie każdej mojej spowiedzi to ostatecznie nie jest pytanie o grzech. O to, czy rozumiem, że to złe, o to, czy żałuję, o to, czy mam pomysł, co zrobić, żeby już do tego nie wracać. Najważniejsze pytanie każdej mojej spowiedzi to jest pytanie, co teraz staje się możliwe? Do czego Bóg mnie uzdalnia, kiedy mi wybacza? Jaki kawałek Królestwa Bożego jestem teraz od początku zdolny zbudować w sobie i w drugim? Dlatego, że Chrystus mnie oczyścił, że mnie uzdrowił, że mnie wskrzesił. Nie tylko od czego jestem wolny, ale do czego. Otwieramy kolejne okienka adwentowego kalendarza. Adwentowego kalendarza naszego życia, dzień po dniu. Nie we wszystkich są słodycze. Czasem w tych okienkach kolejnych znajdujemy rzeczy gorzkie, trudne. Czasem dobrze wiemy, że sami je tam zapakowaliśmy. A Bóg za każdym razem pyta, czy wolno Mu razem z nami do tego okienka zajrzeć, cokolwiek by się tam znajdowało. A Bóg wtedy, kiedy my mamy wszystkiego dosyć z samymi sobą na czele, kiedy na wszystko jesteśmy wściekli, a przede wszystkim na siebie, Przychodzi i przypomina nam, że jesteśmy Jego rodziną. Że ta historia, której ja już nie mam siły dźwigać, jest historią, w której On chce być obecny. Że jest i może być historią zbawienia. I właśnie dlatego ja mogę się zmierzyć z prawdą o moim grzechu. Prawdą o tych wszystkich miejscach, w których wybieram to, co gorzkie i, i to, co straszne. To, co kończy się niejednokrotnie dramatem moim i człowieka obok mnie. Właśnie dlatego, że Bóg jest gotowy zaglądać do tych okienek mojego życia razem ze mną. Co, czego by w nich nie było. Mogę się zmierzyć z prawdą o tym, po co tak naprawdę sięgam po grzech. Czego w nim szukam. Bo rzadko jest tak, że budzę się z postanowieniem, że dzisiaj będę zły. Dzisiaj to ja wszystkim pokażę. Zazwyczaj w grzechu błędnie, ale szukam jakiegoś dobra dla siebie, jakiegoś zysku. Kiedy wiem, że Bóg jest przy mnie, mogę się zmierzyć z pytaniem, czego ja właściwie szukam w moim grzechu. Zaczynając od tych grzechów codziennych, takich, które skłonni jesteśmy lekceważyć. A, o kimś tam coś gadałem, a coś tam drobne oszustwo popełniłem. Po te grzechy wielkie, poważne, które nieraz naszą historię, historię naszych rodzin naznaczają głębokim śladem na długie lata. Czego ja szukam w moim grzechu? Za czym tęsknię? Czego pragnę? Co próbuję zrealizować w ten grzeszny sposób? Bo być może jak sobie odpowiem na to pytanie, czego tam szukam, to łatwiej mi będzie odkryć, że są inne sposoby. Ponieważ Bóg stoi przy mnie i ze mną zagląda do tych okienek adwentowego kalendarza mojego życia, cokolwiek by się w nich nie znalazło, mogę się też zmierzyć na tyle, na ile starcza mi wyobraźni, inteligencji i wrażliwości z prawdą o konsekwencjach mojego grzechu. O tym, co on niszczy we mnie i co rujnuje w drugim. Pewnie jest tak, że częścią miłosierdzia Pana Boga wobec nas jest to, że niejednokrotnie zakrywa przed nami konsekwencje naszych grzechów. Że my nie zawsze widzimy, jaki zasięg rażenia ma nasz grzech, bo moglibyśmy tego nie unieść. Ale na tyle, na ile nam starcza inteligencji, wyobraźni, wrażliwości i łaski Bożej, dlatego, że On przy nas jest, możemy się zmierzyć z prawdą o konsekwencjach grzechu. Nie udawać, że to a, no, jednostkowe wydarzenie zdarzyło się, ale zobaczyć, jak to się rozciąga w czasie.
Dlatego, że Bóg przy mnie stoi i uparcie zagląda ze mną w kolejne adwentowe okienka w kalendarzu mojego życia, mogę wreszcie zmierzyć się z prawdą o tym, że ja po prostu jestem grzesznikiem. Niby banał, niby to wiemy. Nie wiem jak wy, ale ja ciągle się łapię na tym, że kiedy na przykład słucham przypowieści Jezusa o, o pasterzu, co miał sto owiec i jedna mu się zabłąkała, to za każdym razem, kiedy tej przypowieści słucham, jakoś mi jest jednak niewygodnie z tym stwierdzeniem, które pada na koniec, że on się bardziej cieszy z tej jednej znalezionej niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu porządnych, co się nie zgubiły. A kiedy łapię się na tym, że mi niewygodnie z tym stwierdzeniem padającym na końcu przypowieści, natychmiast uświadamiam sobie, że to tylko i wyłącznie dlatego, że podświadomie postawiłem się po stronie tych dziewięćdziesięciu dziewięciu. A tymczasem to, co nazywamy nawróceniem, a może po prostu to, co nazywamy chrześcijaństwem, zaczyna się właśnie w tym momencie, w którym ja odkryję i przeżyję to, że jestem kochany jako grzesznik. Nie za coś, nie dlatego, że się postarałem, ale dlatego, że to jest Jego decyzja, żeby mnie kochać jako grzesznika. Absolutnie za darmo. To dlatego Kościół tak uparcie głosi prawdę o grzechu. O tym małym i o tym wielkim. To dlatego Kościół, choć od swojej ludzkiej strony sam niejednokrotnie jest okrutnie i obrzydliwie uwikłany w grzechy, ma czelność przypominać, że grzech jest grzechem. Bo paradoksalnie chrześcijańska prawda o grzechu jest dobrą nowiną. O Bogu, który kocha grzesznika. O Bogu gotowym dźwigać ze mną konsekwencje mojego grzechu. O Bogu, który za każdym moim grzechem już widzi możliwe dobro, do którego chce i może mnie poprowadzić. Rodzina Boga, rodzina grzeszników. Wszystko tu jest. Cudzołóstwa i oszustwa, zdrady, chore ambicje i zazdrość, morderstwa, wszelkiego rodzaju nadużycia. Rodzina Boga. Rodzina, którą Bóg chciał mieć. Rodzina, której Bóg nie wymieniłby na żadną inną. My.